Siema widzowie, a dzisiaj nie będzie taki zwykły filmik, jak z grania na przykład w jakąś gierkę, tylko dzisiaj powiemy sobie, że gra na Roblox Steal a Brainrot może zakończyć swój żywot. Dlaczego? Zaraz wam pokażę to. Już dołączam do gry i wam pokażę, dlaczego może zostać usunięte już ten Steal a Brainrot. Ponieważ w indeksie zniknął właśnie Tung Sahur. Dlaczego? No właśnie. I wy pewnie nie wiecie tego, ale ja mogę wam pokazać, od czego to się wszystko zaczęło. Pozwólcie mi, że zrobię cięcie. A wszystko się zaczęło na użytkowniku YouTube, na TikToku Noxa Sychyty. Dlaczego? Ponieważ, jak tutaj widzimy, on stworzył Tung Sahura, to jest oficjalne. On ma do tego prawa autorskie, dlatego on ma calutkie prawo do na przykład, ponieważ twórca tego Steal a Brainrot sami
Glorbo Fruttodrillo.
zrobił Steal a Brainrot, gdzie właśnie, przepraszam widzowie, i właśnie dlatego, <clears throat> że jakby Tung Sahur został dodany do gry Steal a Brainrot bez jego zgody właściciela Noxa Sychyty, bo on stworzył Tung Sahur i on może nie wiedzieć tego, bo on może wtedy, wiecie, nie wiedzieć, że został dodany, a potem się okaże, że on został dodany, no i on wtedy pomyśli sobie, że dobra, usuniemy tego, poproszę, żeby o kasę, ponieważ on użył tego. On użył tego. To nie jest tak, że jakby wypożyczył. On wziął, po prostu wziął bez zgody właściciela. Dlatego po prostu Noxa Sychyty mógł zażądać pieniędzy, żeby odebrał mu pieniądze za prawa autorskie. Pewnie zapytacie, co to są prawa autorskie. No to już wam pokażę bardzo szybki przykład. Ups, przepraszam. Na przykład, nie wiem, coś narysuję sobie. Na przykład, nie wiem, jakiegoś dużego smoka. Kurde, to taki ma duże pazury albo jakiegoś ptaka. Co nie?
Na przykład, nie wiem, on ma uśmieszek i on, nie wiem, coś tam robi, nie? Coś na przykład, nie wiem, no tak wygląda. I teraz, jak ja to wrzucę na YouTube, na przykład na jakiś post, to wtedy ja mam calutkie prawa autorskie. I wtedy, jak ktoś na przykład doda do mojej, na przykład ktoś doda do swojej gry właśnie tą postać, to wtedy masz pełne prawo i możesz po prostu zażądać pieniędzy, żeby jakby usunąć go. I wtedy dać mu pieniądze. Jakby, że możesz sobie zażądać pieniędzy i usunąć go. Bo właśnie z jego gry. No i właśnie o to w tym chodzi, że to właśnie był taki, no ponieważ nawet w indeksie nie ma Tung Sakura w ogóle. Nie ma Tung Sakura. Nigdzie go nie ma. Co nie? Tutaj ktoś mnie bije. Ale to nie teraz mowa. Bo zobaczcie, on tworzy Tung Sakura, nie?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur
No ja tak, no jak sami słyszycie, właśnie on stworzył Tung Sakura, to jest oficjalne.
tiga kali dan tidak.
To nie jest, że to jest jakiś podróbka, tylko on serio stworzył. I ten Noxa zrobił jeszcze posta o tym, że właśnie Tung Sahur odchodzi z Steal a Brainrot.
Yesterday's incident happened so fast that I'm confused why. And it turned out that day was my last day in the game.
A właśnie. Tutaj właśnie jest.
I don't know why.
No i właśnie, tutaj nawet w komentarzu piśli, no why Tung Tung Sahur got removed. No to właśnie
Ballerina
ponieważ mimo Noxa nie chciał, żeby został usunięty, ale zrobił o tym filmik, że dał taką wiadomość, że on jakby dał taką informację, że on na przykład, wiecie, bo są robione plotki, że jak usunięto Tung Sakura, to on może być w prawdziwym życiu też usunięty.
Cacto Hippopo. Cappuccino Assassino.
Może to jest wykonywana postać przez AI, a AI to nie jest tego, rzeczywistość, no to jest tylko czysta wyobraźnia.
Tim Cheese.
A to jest czysta wyobraźnia też. A plotki są o tym, że ukradziono go w prawdziwym życiu. I to jest tym problem. Właśnie, bo jakby, bo ja wam tak wytłumaczę to, to nie? Na przykład, bo on zrobił masę brainrotów. Kurde, milion zrobił ich prawie. <clears throat> Co nie? Na przykład on zrobił, jeszcze jest taki jeden O, Garam Maram Raram.
Garam mararam raraman mararaman.
Właśnie tak. I on jakby, on może zażądać, jakby on jest w indeksie, ale on też może wkrótce zniknąć i wtedy jest problem, ponieważ mogą te wszystkie brainroty już usunąć, już w ogóle nie będzie ich.
Perochello lemonchello.
Dlatego właśnie w tym jest problem, że po prostu, przepraszam widzowie, że tutaj muzyczka wam leci w tle, tylko już ją wyłączam.
Nubi.
I właśnie dlatego po prostu mogą zostać zaraz wszystkie usunięte, ponieważ twórcy tych brainrotów mogą zażądać pieniędzy i go usunąć. Żeby zażądać, żeby go usunęli i żeby dali im pieniądze jakieś. Ponieważ użyli ich postaci w grze. Dlatego po prostu wkrótce mogą zostać wszystkie brainroty usunięte. Jeszcze jest jeden gościu, który zrobił kilka brainrotów. Też tam dużo, ja zaraz wam go pokażę. No i tutaj jest Ofuska Breno. Ponieważ on stworzył Brr Brr Patapim i Boneka Ambalabu. Czy jak to tak się wymawia.
La vacca Saturno Saturnita.
Tutaj jest jeszcze Lawaka Saturno Saturnita i on też jest w indeksie. Jeszcze niestety go nie mam. I on i te trzy brainroty mogą zostać też usunięte, ponieważ Ofuska Breno może zażądać usunięcia tych brainrotów i pieniędzy zażądać. Dlatego po prostu zaraz inni twórcy jakby tych brainrotów to mogą i zażądać pieniędzy i usunąć. I po prostu może być tak wszystkimi brainrotami i wkrótce nic nie będzie i wtedy zmienić ich grę. Może zmienić. I jeszcze są plotki o tym, że Steal a Brainrot jest podróbką Steal a Character, że po prostu to jest kopia. I ponieważ niby są właśnie są plotki o tym, że Steal a Character to jest oryginalna wersja, no, to jest oryginalna wersja, a Steal a Brainrot to jest fejkowa, to są takie plotki. Dlatego po prostu o to chodzi, że to może być tak, że jakby, bo zobaczcie, gra w nią 78 osób, tylko 78 osób. Mimo że ma 47 milionów odwiedzin, to i tak ma mało osób. A tymczasem Steal a Brainrot ma aż prawie milion. Milion aktywnych. Tak, milion aktywnych. I dlatego po prostu jeszcze usłyszałam o tym, że Po prostu Steal a Brainrot, jakby, że twórcy między sami a tą twórcą Steal a Character, to oni powiedzieli, że zrobili deala. I deala, że okej, to może zrobić grę Steal a Brainrot, to będzie w porządku, ale okazała się hitem świata, ponieważ przegoniła nawet Grow a Garden. No to powiedzmy, że Grow a Garden, bo był jeszcze taki post, że Grow a Garden miało 22 milionów wizytów, czyli odwiedzin, znaczy osób, a Steal a Brainrot 24 milionów tego osób. Czajcie to? Ja mówię o tym filmik, żeby ostrzec fanów Steal a Brainrot, nie po to, że haha, będzie usunięty Steal a Brainrot, to w końcu będzie Grow a Garden najlepsze. No nie, zrobiłem po to, żeby ostrzec fanów Steal a Brainrot, że wkrótce może zniknąć i może zakończyć swój żywot gra Steal a Brainrot. I no, widzowie, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że tak jakby po prostu wyjaśnienie wam się spodobało. Zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. A ja już się będę z wami żegnał. Bye bye.